Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i już jesteście gotowi na nowy film. Tak jak ja, słuchajcie, bo dzisiaj będzie druga część takiego wielkanocnego, pisankowego makijażowania. I co ja dzisiaj mam? W poprzednim odcinku miałam Chick and Chocolate, a teraz mam Flamingo i Candy. Tak wyglądają te cudeńka. Wspominałam Wam w tym pierwszym filmie, że posiadam wszystkie cztery jajeczka i podzieliłam właśnie, żeby, wiecie, na jednym oku, no, żeby się działo i na drugim też się działo za pomocą jednej paletki i za pomocą drugiej. Także teraz sobie oczywiście otworzymy i pokażę Wam słocze. No i zrobimy tak samo jak poprzednio, czyli... Aha, teraz okaże się, że ja tego nie otworzę. Dobra. Troszeczkę rozerwałam. Czyli zrobimy słocze, na jednym oku jeden kolor, na drugim oku drugi kolor, żeby było sprawiedliwie i żeby żadna z paletek nie czuła się pokrzywdzona. Także słuchajcie, jajeczka wyglądają tak, wykończenie matowe, ale co w środku? Powiem Wam szczerze, że bardziej mi się podoba to jajeczko Candy. Żeby nie było, że jestem stronnicza, ale zaraz Wam pokażę. To jest jajeczko Candy, a to jest jajeczko Flamingo. Także no, dlaczego mi się tutaj bardziej podoba? Bo tu się chyba moim zdaniem bardziej dzieje, jeżeli chodzi o te kolory, chociaż tutaj też jest tutaj żółć metaliczna, co mi bardzo odpowiada. Te rozświetlacze również, no, przemawiają do mnie, także zrobimy sobie teraz szybkie słocze. Ja oczywiście za każdym razem podkreślam, że swatch nie jest miarą jakości cienia. No i właściwie chyba się o tym przekonam doskonale teraz, bo patrząc na te słocze, to nie jest paleta, która powinna wymiatać. Rozświetlacze również sobie tutaj weźmiemy pod uwagę. To są te słocze z paletki Candy. Halo, halo, czy to widać? Proszę Państwa. No dobra, nie urywają. Ok, zgadzam się z tym. A teraz zrobimy sobie paletkę Flamingo. Jestem bardzo ciekawa, jak dzisiejsze makijaże wyjdą, zwłaszcza że no, muszę wyjść do ludzi, także wiecie, jak to jest. Wypadałoby, żeby coś zmalować fajnego. Powiem Wam, że ta paletka o wiele lepiej się słoczuje. Jest tutaj taki kolor, o ten, co do mnie przemawia. Także tak wyglądają słocze. To tyle, słuchajcie, tytułem wstępu. Zaraz się do Was przybliżę i jeszcze wyjaśnię a propos światła, bo jest bardzo wcześnie rano i po prostu słońce wali mi prosto w twarz. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że dzisiaj jakość światła nie jest jakaś taka zachwycająca, no ale po prostu życie, słońce wali w twarz, więc chciałam mimo wszystko coś nakręcić, żeby Wam przedstawić, jak te paletki prezentują się na powiekach.
Także to tyle tytułem wstępu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. Zaraz się przybliżę, no i zrobimy oczywiście jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Także jeżeli macie chwilę czasu, no to zachęcam Was do pozostania ze mną. Chwilę się przybliżę, no i już będziemy się malować. Ok, jestem już bliżej Was. Ja już mam bazę na powiekach przygotowaną, a dzisiaj bohaterem tej akcji jest korektor Golden Rose HD Concealer High Definition. Ja mam w odcieniu 05. Tak on wygląda. Bardzo, ale to bardzo go lubię. No i brwi też mam przygotowane za pomocą kredki Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner. Ja mam w odcieniu 103. Tak wygląda owa bohaterka. Także słuchajcie, co robimy? Tak jak mówiłam, tylko za pomocą korektora zagruntowałam tę powiekę. Czy jestem w ostrości? Halo? Jestem. Także postanowiłam, że nie będę dzisiaj używać beżowego cienia do gruntowania tej powieki i zobaczymy, czy mi to wyjdzie na dobre, czy nie bardzo. Także słuchajcie, no od czego zaczynamy? Zaczniemy sobie oczywiście od cienia na załamanie. Użyję jasnego fioletu. Zobaczymy, jak on mi się tutaj będzie czepiał. Także po mojej prawej stronie będzie paletka Candy, a po lewej będzie paletka ta druga, czyli Flamingo. Ja nie lubię takich jasnych fioletów. Co ja mogę tutaj powiedzieć? Moim zdaniem on nie robi nic. Ale nie, no dobrze widać, że coś tam się czepia tej powieki, tylko po prostu, wiecie, jak dla mnie, jak nie ma jakiegoś spektakularnego efektu, to po prostu ta rzecz do mnie nie przemawia. No ale zobaczymy. Zastanawiam się, co ja tutaj powinnam zrobić, bo tak naprawdę te kolory są trochę do siebie podobne, jeżeli chodzi o te róże. No zobaczymy. Spróbuję na... O! Dzień dobry. Przyszłam po pigment. Aha. Także tego. No super. A patrzcie, jak szybko on się czepił tej powieki. Wow. No przepięknie to wygląda. No nie mam się czego czepić. Nie mam się czego czepić. Na górze, słuchajcie, zobaczę, jakby to było, gdyby ten kolor tutaj był. I ja go dam w kąciku. Okej. Powiem wam szczerze, że moim zdaniem on tutaj do niczego nie pasuje. Ale być może pomyśleli, że potrzebne jest rozświetlenie w kąciku. Więc no okej, dobra. Jest. I użyję sobie tego fioleto różu. Spróbuję go doklepać. Słuchajcie, bo widzę, że on jest troszeczkę suchy.
Także myślę, że wyjdzie mu to na dobre, jak będzie doklepany. Oczywiście ten kolor, który zaznaczył mi załamanie, pójdzie sobie w siną dal. Ale. No dobra. Coś się już tutaj dzieje. Ale powiem wam, że ten cień jest suchy. Zresztą chyba wy to widzicie, jak ten pigment zanika, prawda? Czy wy to widzicie? Proszę odpowiedzieć na pytanie. Kurczę. No nie bardzo mi się to podoba, <laughs> szczerze mówiąc. Uśmiecham się, wiecie. Ale tutaj nie jest mi do śmiechu. Patrzcie, ja dokładam, a on ucieka. No nic, na załamanie, to znaczy co ja mówię? Żeby się nie załamać, to już się chyba załamałam, słuchajcie. Tutaj sobie ten metaliczny, aha! Ja tak mam wyjść do ludzi w takim nieudanym makijażu? No bywa i tak. Dobra. W zewnętrznym kąciku spróbujemy tego fioletu. Wyglądam, wiecie co? Moim zdaniem wyglądam, jakbym się malowała tymi cieniami dla dzieci. Masakra. Co to w ogóle jest? Patrzcie. Nie wiem, postaram się jakoś to uratować, ale jak na razie tylko ten cień na dole coś zrobił, a pozostałe cienie moim zdaniem są porażką. Są porażką. Okropność. Dobra, spróbuję jakoś to doklepać i przejdziemy do drugiego oka, ale jak na razie mam nadzieję, że to widzicie, to jest po prostu porażeczka. No dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o makijaż prawego oka, to jest po prostu, nawet nie wiem jak to nazwać, to jest jakaś totalna porażka i po prostu potwierdzam to, co mówiłam wcześniej, że ten makijaż wygląda, jakby był robiony produktami dla dzieci. Próbowałam, słuchajcie, zrobić spotlight na środku, żeby jakoś zatrzeć to okropne wrażenie, ale cienie niestety się nie przyklejały, także widzicie, powstały mi tutaj jeszcze dodatkowo dziury, także nie dość, że pigment zżerał pigment, to jeszcze powstało mi coś takiego, ech, co naprawdę, no, niestety nie wróży dobrze tej paletce. Ja oczywiście podkreślam, że to jest pierwsze wrażenie, także zobaczymy jeszcze, jak będzie mi się z nią pracowało później, ale powiem Wam szczerze, że troszeczkę jestem zniechęcona jakością tych cieni i jestem również zdziwiona, no bo tak naprawdę to w poprzednim filmie nie miałam zupełnie problemów z tymi cieniami. Ale przejdźmy do drugiej paletki, zobaczymy, czy na tym polu coś osiągniemy. Także druga paletka to jest Flamingo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa, czy te cienie również będą suche. Na załamanie nałożę sobie, słuchajcie, tę jasną brzoskwinię.
Ładnie się rozciera. Jak widzicie, nic się tutaj nie dzieje. Nic złego się nie dzieje. Ech, na całą powiekę pewnie sobie nałożę. O, patrzcie, jaki pięknotek. Wydaje mi się, że takiego cienia nie mam w swojej kolekcji, bo jest on taki troszeczkę neonowy. Ale jak widzicie, trochę tego muszę dokładać. Więc to nie jest tak hop siup. Ale podoba mi się ten kolor. Zobaczymy, co tu tutaj z tego wyjdzie. W wewnętrznym kąciku wezmę sobie żółć. Ładna żółć, taka delikatna, ale faktycznie coś można z niej wyciągnąć, jak widzicie. Zobaczymy, jak te dwa kolory mi się tutaj połączą. Zaraz się okaże, słuchajcie, że ja się tak jarałam tamtymi kolorami z tamtej palety, a tak naprawdę może ta paleta się wybije na makijażowe prowadzenie. Dobra. Moim zdaniem, słuchajcie, i tak mi się tutaj robią dziury. Czy wy to widzicie? Patrzcie. No dobra. Może tego nie widać tak wyraźnie. Jeszcze doklepię tego cienia. Ale nie za bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Nie wiem, no ja dzisiaj taka maruda. Dobra, na załamanie. O, ten kolor mi się podoba. Może już przestanę marudzić. Na załamanie. Co jest z tym załamaniem? Na zewnętrzny kącik nałożę ten brąz. Ale naprawdę, słuchajcie, mam wrażenie, jakbym się pierwszy raz malowała. <laughs> Ja nie mówię, że moje umiejętności są przeogromne, bo ja tego nigdy nie mówiłam i pamiętajcie o tym. Ale myślę, że jakoś tam pomalować się potrafię, także... No dobra, ten sam cień tutaj w zewnętrznym kąciku. Trochę się on mi tutaj posypał, ale nic, zaraz to naprawimy. Aha. Dobrze, ten cień się da dokładać, więc w porządku. Trochę się martwię o tę brzoskwinię, bo ten kolor bardzo mi się podoba, ale nie widzę, żeby on miał tutaj jakieś perspektywy, jeżeli chodzi o dobudowywanie go. No dobra. Moim zdaniem tutaj dziury są. Tutaj dziury są, jeżeli chodzi o tę brzoskwinię, słuchajcie. Także muszę powiedzieć, że dzisiaj mam zupełnie inne wrażenia niż po ostatnim używaniu tych czekoladek. Wiecie, jak to jest, być może jakaś felerna partia mi się trafiła i tyle, także też nie będę tego oceniać tak negatywnie, ale ten makijaż jednoznacznie negatywnie, ale ten makijaż znacznie bardziej mi się podoba niż ten na oku prawym. Chociaż jak widzicie, ja tutaj użyłam tylko jednego matowego cienia na załamanie, a większość jest cieni błyszczących, więc jak wiadomo, z cieniami błyszczącymi pracuje się po prostu lepiej, łatwiej, przyjemniej.
Więc w sumie, jak teraz patrzę, to nie widzę żadnych prześwitów i wygląda to dosyć ładnie. Być może one się jakoś z sukcesem ze sobą połączyły. Więc makijaż tego oka mogę uznać faktycznie za udany. Ten brąz jest bardzo udany, powtarzając się. I ta brzoskwinka faktycznie coś w sobie ma. No dobra. Jeszcze dołożę sobie tego żółtego. Więc no, muszę powiedzieć, że ten makijaż mi się podoba. A to jest zło! To jest zło, słuchajcie. Tego nie chcemy. Jeszcze wrócę do Was na rozświetlacz. Czy ja pokazywałam swatche rozświetlaczy? Nie pokazywałam. Także zróbmy sobie teraz te swatche. Mam nadzieję, że rozświetlacze będą warte uwagi. O, to są te rozświetlacze z tej paletki, którą używam obecnie, której używam obecnie, czyli Flamingo. I zaraz już schowałam tamtą paletę, słuchajcie, <laughs> tamtą pisaneczkę, ale zaraz się do niej wrócę. No i dobra. I zaraz Wam pokażę, jak wyglądają swatche rozświetlaczy w całości. Ładne. Powiem Wam, że mi się podobają. Także coś z nich użyjemy. Ja nałożę podkład. Postaram się coś tutaj jeszcze ogarnąć z tym okiem i zobaczymy się w podsumowaniu, ale tutaj jest masakra! No dobra, słuchajcie, będziemy działać z rozświetlaczami, także stwierdziłam, że po tej stronie, gdzie jest moja <laughs> paletka Flamingo, czyli po lewej, postaram się zmieszać te dwa rozświetlacze i zobaczymy, jakie one dają efekt na skórze. Aha! A nie, ładny, ładny, dobra. Bardzo delikatny, ale jak widać można stopniować. O, no tak. No to jest ładny blask. A po tej drugiej stronie tutaj jest bardziej taka sytuacja trochę, powiedziałabym, niebezpieczna, bo patrzcie, jak te rozświetlacze wyglądają i zmieszać je chyba by było błędem. Także postaram się ten fiolet nałożyć. Bardzo ładny. Dobra, trochę zmieszam z tym złotem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, rozświetlacze prezentują się zacnie, ale jeżeli chodzi o cały makijaż, słuchajcie, no to co ja mogę tutaj powiedzieć? Podsumujmy to sobie. Także jak wiecie, po mojej prawej stronie, po prostu jak ring w boksie, po mojej prawej stronie zawodnik. A! Zawodnik Candy. Dobra. Staram się otworzyć te palety, także stronie prawej zawodnik Candy. W narożniku, o tak to się mówiło, w narożniku lewym zawodniczka Flamingo. Zawodnik, zawodniczka, dobra. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tę paletę, to moim zdaniem to jest porażka. Zresztą widzicie, co mi tutaj wyszło, jakie to są prześwity. Ja się teraz będę wstydziła po prostu wyjść w tym do ludzi, no ale będę musiała, bo nie wiem, czy już zdążę to przemalować, chociaż być może troszeczkę mi się tutaj, no nie wiem, może mi się jakoś uda z tym zawalczyć. Nie, no musiałabym zmyć całe oko. No nie, nie. Także jeżeli chodzi o tę paletkę, to muszę powiedzieć, że te cienie są suche. Ten w ogóle zanika, coś tam się dzieje, ale bardzo mało. Te cienie są w porządku, ale nie urywają, także ja niestety jestem zawiedziona tą paletką. Jak widzicie, bardzo się męczyłam i ja naprawdę chciałam to uratować, ale niestety mi nie wyszło i nie było tutaj szans. Cienie się przykleiły, a jak już się przykleiły, to nie chciały się łączyć ze sobą. I no, widzieliście, jak ja próbowałam w zewnętrznym kąciku dodać ten oto kolor, no i niestety <laughs> no nie udało mi się i niestety sprawa się rypła. Także tego jajeczka nie polecam. Podkreślam jeszcze raz, że to jest moje pierwsze wrażenie. Coś jeszcze może się zmienić, ale nie wiem, czy na lepsze. Jeżeli chodzi o tę drugą paletkę, no to podoba mi się, jaki makijaż powstał. Chociaż uważam, słuchajcie, że cienie nie są tak intensywne, jakbym sobie tego życzyła. Także makijaż jest prawidłowy, mogę tak wyjść, myślę, że bez wstydu. Użyłam wszystkich kolorów, tak, poza tym tylko wbijałam w niego palucha. Także no, można powiedzieć, że jestem zadowolona z tej palety. Nie jest to jakiś szał, nie jest to jakaś rewelacja, ale makijaż wyszedł poprawny, jeżeli chodzi o łączenie się kolorów, no to też w porządku. Ja używałam tych cieni metalicznych, także no praktycznie bez zarzutu, także tak to wygląda. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie te jajeczka, czy skusiłyście się na jakieś, czy po moim ostatnim filmiku być może się na jakieś skusiłyście. Jakieś tam komentarze były, że a i owszem. A dzisiaj się, słuchajcie, już z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się oczywiście w następnym filmiku lub na moim Instagramie. No i co, jak Wam się podobało, proszę oczywiście o łapkę w górę i o subskrypcję. Także słuchajcie, widzimy się już całkiem niedługo. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć! Słuchajcie, no nie wytrzymałam i się przemalowałam. Także tak to teraz wygląda. No nie sądzicie, że od razu lepiej? No i to by było na tyle. To by było na tyle, już naprawdę na tyle. Cześć!